Witam was, cześć, ja jestem Dydmoza, to jest Juiced dwa. Ostatnio zakończyliśmy te wyścigi drużynowe. Badaliśmy sprawę, że jeśli ja nie pojadę Skyline'em, to pojedzie nim Tamara. Dziś czeka nas turniej torowy. Ten cel, dodatkowa modyfikacja wyglądu. Jeśli to ukończymy. Paniusia może zbyt piękna nie jest. Jakiś... Gdzieś to jakiś cyculitis, jakiś żebrolitis, może gdzieś to jakiś celulit. No i dobra, ja sobie wezmę Skyline'a. Mojego zajebistego Skyline'a. Runda pierwsza. Ciekawe, o co tu chodzi. Jestem ciekawy z tego względu, iż yy, turniej torowy to może być, no, mogą być to coś ala mistrzostwa.
Na powietrznej traumie trudno utrzymać wóz przy ziemi.
Turniej pucharowy składa się z trzech rund. Zawodnicy ścigają się w parach, a zwycięzcy przechodzą do następnej rundy. W rundzie pierwszej o prymat walczą cztery pary zawodników. Następnie dwie pary zwycięzców przechodzą do kolejnej rundy i tak dalej, aż w finale spotyka się dwóch najlepszych. Powodzenia!
Aha, czyli muszę dojść do finału. Walcza z Tyronem Albatresem, Leon walczy z Bobym Sawyerem, Keiko z Tarą, Nicolas z Crystal. I muszę dojść do finału, do rundy trzeciej. Kontynuuj. Chcę to widzieć. O! Dzień dobry panu. Założymy się? Nie wiem, może sześć tysięcy. Co pan myśli? O pieronie. No spoko!
Jak chcesz się pozbyć wszystkich pieniędzy, proszę bardzo.
Stary, tyś musiał na nowo wóz zrobić. On postawił na mnie i na niego. Koszta na dwanaście tysięcy. Czy dwadzieścia cztery tysiące zwrotu. Grunt to wygrać. Na zwycięstwo pełne jest pięćdziesiąt tysięcy. Więc może w następnej lidze jak już...
Dwójka przydzwoniła w opony. Przeszkody na torze.
Więc może jak w następnej lidze już będzie y, R X siedem do odblokowana, to może ją kupimy. Bo R X siedem tutaj do driftu się nam naprawdę przyda. A jednak nie możemy polegać tylko i wyłącznie na tych wozach, które yy, wygramy. Bo są to jednak...
Trzeba sporych umiejętności, żeby driftować jak jedynka.
No wiem. Stary, choćby się miał zepchnąć, to wygram.
Tak, wygrałem!
Buja!
I znowu trochę więcej kaski. Kaski. Czyli na tych, na tym turnieju się można mocno wzbogacić, bo nie dość, że pięćdziesiąt tysięcy kosztuje same, pięćdziesiąt tysięcy wygranej jest za same, za same wygrane.
Wracamy nad zatokę, żeby dalej bajerować. Kolejna odsłona bajeru nad zatoką.
Za samą wygraną. Z, Le z Leonem.
Oto standardowy wyścig na torze.
Krystal przegrała.
Druga runda fazy pucharowej turnieju to prawdziwa bomba.
Ja z Leonem, Keiko z Nikolasem. Czyli jakaś kobieta wygrała. Stary, zakładamy się. By się założył. Czekaj, trzy tysiące. Nie. Dwa razy chociaż. Może być.
Jasne, skarbie, ścigamy się. Będzie odlot.
No wiem, że będzie odwrót. Choćby chciał ją pospychać, rozdupczyć cokolwiek. Przyspieszenie ma dużo lepsze. Zresztą też się nauczył ostatnio zmieniać biegi odpowiednio w tej grze. Dzięki Peugeotowi w sumie. Leon już jest bardziej...
Dwójka prowadzi.
Nie wyprzedził żeś mnie.
To musiało boleć. Jedynka właśnie walnęła w mur.
Stary, nie wiesz, z kim zadzierosz. Twój Nissan jest gówno warty.
Dwójka włącza nitro i dostaje kopa.
Może by wartało poczekać.
Patrzcie na jedynkę. Wciska nitro i pali gumę.
Co się stało ze Skyline'em?
Dwójka rąbnęła w mur. Wykorzystamy to w powtórkach. Jedynka na prowadzeniu.
Przed samą metą.
Sam sobie wyznaczam drogę.
Przed samą metą. O! O! Aż mi nogi ścierpły.
Czas na szałową furię. San Francisco, nadjeżdżamy! Oto standardowy wyścig na torze. Finał fazy pucharowej jest zawsze wart uwagi.
Będę się ścigał z Keiko. Tym razem się nie zakładam. Ona jedzie Acurą R S X.
Dobra, jedziemy. Muszę wygrać. I co mnie dziwi, że jeśli się komentator nie odezwał. Co, na mnie próbuje wystraszyć? Nie, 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 nie pójdzie ci tak łatwo.
Nieźle, jedynka przywaliła w opony. Będzie więcej przeszkód do omijania.
Tak! Znajoma piosenka mi leci. Bo ja mam wszystko w słuchawkach, więc... Redukcja? Istnieje tu coś takiego jak redukcja?
Gratulacje, to najlepszy czas jedynki. To musiało boleć. Jedynka właśnie walnęła w mur.
A mi przy niej zderza klocem.
Dwójka na czele wyścigu.
Ta no nie widzę. Już jest finał, Sky. No możesz dać się pokonać jakiemu, jakiejś akurze.
Jedynka zwycięża.
No i wygrałem. O, a mi serce wali. Keiko Miyama. Dead Moss. Czemu mi oponę utnęło?
Czy koło całe. Zobaczcie sobie moje tylnie koło. Jest, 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 jest sam hamulec. O, już teraz już nie. A jeśli nie zdążyliście sobie zobaczyć, no to cofnijcie sobie, nie? Albo obejrzyjcie film jeszcze raz. I wygrałem pięćdziesiąt tysięcy. Tu jeszcze te kilkanaście tysięcy zakładów. I zwycięzca Deadmau five. O, a mi w brzuchu zaburczało. No, zresztą zbliża się godzina obiadu. Dzisiaj mamy piątek, jak to nagrywam, to co będzie? Kartofla kiszka. Czyli kartofle i... Czyli ziemniaki i maślon... Maślan... Maślanka? I kefir. Maślanka, kefir. O, coś w stylu. Tak, postaram się mieć Skyline'a do końca. Na pewno go będę miał do końca. Bo S dwa tysiące ulepszę do tego, żeby mieć później czym wygrywać kolejne wozy. Teraz ulep-, odblokujmy sobie jeszcze ten, ten. Ten wizualny, ten teges. I pokażę wam jeszcze coś innego, co tam odblokowałem, odblokowałem szybciej. Crash and Burn. To jest to, co ma ta, ta Crystal na wodzie. Windows, K. Ja bym sobie to bym sobie odblokował. Dobra. Kalkomanie, edytor, dodaj, podstaw. O, mamy tutaj weapon. Eee, eee, to są Digimony! Digimony! Były Digimony! Girls, to żeście już chyba widzieli. Girls. In the City, to było to, co ostatnio. Całkiem to spoko wygląda. To więcej nie mam. Zestawy kreskówkowe. Tu, tu mam coś takiego. To jest takie bardziej kobiece naklejki. Zestawy tematyczne. Hot Import Nights to każdy zna, nie? Te wszystkie pierdółki. Just dwa Retro Pack. Jakiś Pegasus. No to poznaję.
To wszystko te naklejki, które były kiedyś w Justecie. Jedynce. Tak się robiło losowy tuning. Czy bo tam było ogólnie, że się robiło tuning. Wciskał się klawisz, że się wciskał tak długo, aż tuning ci spasował. Tam też był i Punto dwa. Właśnie, bo zostało nam jeszcze trochę czasu. Przy okazji pokażę wam. Zobaczymy, czy jest tutaj Punto, chociaż mi się nie kojarzy. To jest Scion. T C. Znamy z Worlda. To no mało znany wóz. To jest Underground dwa. Ale zwróćcie uwagę, że tutaj tych aut jest dość sporo. Już widzicie, i mamy trzy ligi. To jest początkująca, siódma, szósta. I już jest tyle wozów odblokowanych. I każdy z nich ma osobny kokpit z, z, od rzecz, ściągnięty z rzeczywistości i on jest naprawdę bosko zrobiony. Zresztą tylko raz w życiu siedziałem w Skyline. Raz w życiu. Gdy teraz zagrałem w Just Juiced dwa, to poczułem się... Naprawdę ten kokpit jest tak jak w tej rzeczywistości. Odwzorowany co do milimetra. Wszystko jest na swoim miejscu. Zresztą w Toreno, z Toreno widziałem tylko zdjęcia. I Toreno też jest idealnie odwzorowana. Peugeot dwieście sześć, ten G T I. Często w, często siedzę w dwieście sześć, bo G T I nie ma zmienionego, znaczy wnętrze nie jest zmienione. Często siedzę w takim wozie i też no ten, ten środek, te wnętrze jest odwzorowane idealnie. Potem co jeszcze S dwa tysiące. S dwa tysiące też tylko zdjęć, ale też widzę, porównywałem wszystkie te wozy ze zdjęciami z internetu i to wszystko się zgadzało, wszystko było ok, tylko podniosła tego, tą, tego R S X-a do szóstej ligi. Nie wiem jak no, w Eclipsie. No nie mam jeszcze zbyt wielu aut kupionych. Ale widzicie, że to jest odwzorowane dużo lepiej niż jest to w Gridzie Autosport. Na Gridzie Autosport naprawdę się zawiodłem. A po gameplayach z The Crew widać to... Widać w The Crew to, że będzie to mega zajebista gra.
I że no, pójdzie w to naprawdę dużo pograć. R trzydzieści dwa napęd cztery W D? No. Spoko. To sobie też potem przerobimy. Kiedyś tam. W jakimś osobnym odcinku. Widzicie, już jest czterdzieści dziewięć wozów odblokowanych. Lista wozów jest tutaj ogromna. Już jest czterdzieści dziewięć wozów i każdy ma swój kokpit. Indywidualny kokpit, który jest odwzorowany. Więc naprawdę jest się nad czym zachwycać. Ja za tą grę dałem w Biedronce dziesięć złotych. Kupię Grida Autosport za sto trzydzieści złotych w Empiku. sto dwadzieścia. Zależy potem w jakim Empiku. I nie będę miał przyjemności z jazdy z kokpitu, bo kokpit nie będzie tam tak fajnie odwzorowany, jak jest tu. Tu, czy w Driverze San Francisco, czy... No to już w Colinie dwójce było to lepiej zrobione. Także widzimy się następnym razem. Pamiętajcie o subskrybowaniu, lajkowaniu, polecaniu. Dziękuję wam za wyświetlenie. Na razie, cześć.